Pozwól mi nabrać sił. Mam dość tych, którzy mówią mi, kim być. Zakochany w śpiewie mojej wrażliwości. Mam dość tych, którzy mówią mi, jak żyć. Poza płonącym świata złem. Chcę stłumić swój ból. Proszę, uwolnij mnie, noc daremnie na mnie czeka. Kiedy strach przezwycięża sen, a ta niepewność jak rzeka mocnym nurtem wciąga mnie. Cicho modląc się o wiarę, bicie serca, które znów pozwoli, by odwagę wskrzesił mój anioł stróż. Hu, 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 hu. Jak dziś odnaleźć siebie? Potrzebuję cię bliżej, bliżej. Ludzkość spowija mrok, chcę, byś szedł z nim o krok. Miłości oddając hołd, poza płonącym świata złem. Chcę stłumić swój ból, proszę, uwolnij mnie, noc daremnie na mnie czeka. Kiedy strach przezwycięża sen, a ta niepewność jak rzeka mocnym nurtem wciąga mnie. Cicho modląc się o wiarę, bicie serca, które znów pozwoli, by odwagę wskrzesił mój anioł stróż. Noc daremnie na mnie czeka, kiedy strach przezwycięża sen, a ta niepewność jak rzeka mocnym nurtem wciąga mnie. Cicho modląc się o wiarę, bicie serca, które znów pozwoli, by odwagę wskrzesił mój anioł stróż. Uwolnij i zabierz ból, a kiedy świat zapłonie, zostań przy mnie. Uwolnij i zabierz ból, a kiedy świat zapłonie, zostań przy mnie.